Świętokrzyskie Forum Turystyczne zainaugurowało działalność w Wyższej Szkole Ekonomii i Prawa w Kielcach.
Myślę, że to jest ważna płaszczyzna współpracy samorządów, ale przede wszystkim branży turystycznej. Najbardziej nam zależy na tym, żeby podmioty gospodarcze, które działają w turystyce, miały szansę spotkać się z osobami bardzo ważnymi dla polskiej turystyki.
Przez ostatnie 12 lat prowadziłem placówkę POT-u w Paryżu, także mam pewne spojrzenie na marketing Polski na rynku zagranicznym. Tworzenie czy inicjatywy takich forum są jak najbardziej zasadne. My nawet jako Polska Organizacja Turystyczna będziemy chcieli mobilizować różnych przedsiębiorców, żeby tworzyli, nazwijmy to, konsorcja produktów turystycznych, które wykraczają poza jedno województwo, ale pewna integracja przedsiębiorców, a także i samorządów jest absolutnie niezbędna. Inaczej wielu polskich przedsiębiorców atrakcji jest tak rozsianych, rozrzuconych, że wydatki na marketing muszą być zbyt duże, aby były efektywne.
Świętokrzyskie Miejsce Mocy, co kryje się pod tym hasłem, wyjaśnia dyrektor Departamentu Sportu i Turystyki w Urzędzie Marszałkowskim Jacek Kowalczyk.
Staraliśmy się wybrać miejsca w regionie świętokrzyskim, które mają jakąś wartość dodaną, która powoduje, że są odwiedzane przez turystów. I to nie dotyczy tylko mocy w pewnym tego słowa znaczeniu, czyli mocy na przykład duchowej, ale także mocy fizycznej, mocy intelektualnej. Wokół tego hasła tworzymy dzisiaj strategię rozwoju turystyki w regionie świętokrzyskim i strategię promocji. Turystyka rozproszona, czy promocja turystyki rozproszona na wiele czynników jest nieskuteczna. Wybieramy te miejsca, wokół których chcemy tworzyć produkty turystyczne, które ściągałyby turystów do regionu świętokrzyskiego.